Witam. Z tej strony Robert, także Preppers TV. To są dopiero początki, także dzisiaj proponujemy zakup, sprzedaż, zakup internetową butów, które ja zakupiłem, oczyściłem, przygotowałem. Mamy akurat podkład muzyczny z Psychotronika. Opis butów. Opis butów zrobiłem w ten sposób, że buty są rzepa zabezpieczająca język. No zobaczcie, w ten sposób jest tu. Trzyma się to porządnie. Jest na pełnym języku. Także chodząc po wodzie, po błocie, spokojnie ten but nie przepuści ani wody, ani nie przepuści do tego gdzieś jakiś błota czy wilgoci, czy coś, że ktoś te buty dobrze wysmarować czy coś, jeżeli ktoś tam był w wojsku polskim, czy jakieś tam inne rzeczy, wie jak pasować buty, to te buty na pewno będzie wiedział jak zadbać. Takie buty mam do sprzedania za 25 euro z wysyłką. Jestem w tej chwili WD na terenie Holandii. Jeżeli ktoś będzie chciał, mogę to wysłać paczką. To już jest w cenie z paczką, ze wszystkim, także nie liczę na jakiś wielki zarobek na tych butach, chociaż mógłbym. Także buty są specjalistyczne, są to buty Special Bomber. Nie wiem, czy to będzie widać, czy nie. Proszę bardzo. Nie mam pojęcia, czy to będzie widać, czy nie będzie widać. Są buty specjalistyczne. Jeżeli ktoś się bawi w preppering, jeżeli ktoś się bawi w preppering, ktoś się bawi w przebieranki typu wyjazdy itp. Itp., do tego, nie wiem, ASG, to takie buty będą dobrze służyć, będą wytrzymałe, nie przepuszczą wody. Do tego mają blachy pancerne z przodu i z tyłu. Buty są szyte. To jest, no można powiedzieć, to nazwałbym to ręczną robotą, bo to jest wszędzie szyte. I od spodu, i tutaj na łączeniach. No wszędzie jest to szyte i tam i doklejone, także jest to fajnie zrobione. Jest to fajnie zrobione, jak na przykład ktoś chodzi w góry, to będzie kojarzył takie właśnie te zapinki, takie Sznurówka mocna. Także rozmiar buta tutaj mi pisze w ten sposób 40, 44, nie, 34, 24, 99, 43 i 9. Ja mam 45, 46 rozmiar. To także no, osoba, która by miała powiedzmy, nie wiem, 44,5, 45, to spokojnie te buty założy, tak? No może damy ten rozmiar buta. Proszę bardzo. Może będzie widać. Mam nadzieję, że widać. Buty jest, proszę bardzo, zrobiony w ten sposób. Na pełnej cholewie. To jest jakieś Juliet. Jakiś jest atest na tych butach. No, omonolowane wszystko. Także proponuję zakup tych butów. Niecałe 25 euro, niech sobie każdy przeliczy, że ktoś jest w Polsce, to niech sobie przeliczy to razy 4. Jest możliwość zadzwonienia do mnie na telefon i porozmawiania ze mną lub zrobienia to w ten sposób, że napisał do mnie na Facebooka Robert Jacek Kowal Udem i wystarczy ze mną porozmawiać, zadzwonić, czy na Facebooku nie trzeba na to tracić pieniędzy, także nie będzie z tym problemu. Także dziękuję bardzo. To było takie podpremierowe wydanie Preppers TV, ale to będzie troszeczkę inaczej wyglądało. Będą przedstawiane jakieś tak różne rzeczy, także zapraszam na komentarze, na lajkowanie mojej strony na YouTube i na pewno coś będzie ciekawego sprzedawane, będą ciekawe informacje przekazywane, także takie przedpremierowe zabawa Preppers TV z butami, także, ale to będzie też handel, nie? To będzie wszystko na tym kanale, także dziękuję bardzo. Jeżeli ktoś pamięta plecak, mój pierwszy plecak, który był pokazywany na YouTubie, w tej chwili posiadam taki plecak. Jest troszeczkę pełniejszy, ja ten plecak będę opisywał. Pokażę Wam, w jaki sposób jeszcze zrobić paczki, które nie trzeba kupywać, jak tu niektórzy je kupują i przedstawiają te paczki, coś. Można zrobić takie paczki samemu, tak? Wystarczy troszeczkę pomysłu. Ale nie mówię, że wojskowe takie paczki są gotowe, nie są złe. Tylko że każdy lubi co innego. Także przedstawimy plecak następnym razem, przedstawimy zapas wody itp., itp., możliwości jakieś inne. Także dziękuję, dobranoc i kanał Preppers TV żegna.